Z tego powodu na tym się skupiliśmy i zdecydowaliśmy się taki materiał zrealizować, ale od razu dzwoni do mnie owca z W K e, <laughs> i mówi, o co chodzi, co jest pięć, trzeba się spotkać i to wyjaśnić, za co bardzo dziękuję.
Dzięki.
I lecimy tak dalej.
Wow.
Jeżeli chcesz nagłośnić temat, to zapraszam do oceny filmu i komentowania. Jeżeli też jesteś twórcą internetowym, to tym bardziej warto to zrobić i zastanowić się, czy internet, czyli przestrzeń, w której tworzymy, zmierza we właściwą stronę.
<laughs> Jestem, jestem. Spokojnie. Kilka dni temu na kanale o nazwie Nie wiem, ale się dowiem pojawił się materiał, w którym była omawiana liga freakfightowa High League. Film nabił ponad sześćset tysięcy wyświetleń, albo już siedemset. I jak mówi prowadzący kanału, High League był prowadzony przez ludzi o wątpliwej, międzynarodowej reputacji. Ta federacja angażowała influencerów, jednocześnie wpływając na umysły ludzi. W dwudziestej piątej minucie autor wywołuje ekipę W K, potentatów na polskim rynku energetyków, to od nich jest napój Dzik, który pewnie zauważyliście w sklepach, i porusza następujące sprawy. Brak komentarzy i oświadczeń od W K wyjaśniających relacje między ich firmą a High League i Czeczenami. Prowokuje W K do wyjaśnień, aby zapytali Sławomira Bielskiego, jednego z udziałowców High League, jakie miał powiązania z Czeczenami i proponuje, aby opublikowali widzom, żeby pokazać transparentność, że nigdy by tego nie zrobili, gdyby wiedzieli. Ekipie W K nie spodobała się taka narracja, skontaktowali się więc z Wojciechem, aby wyjaśnić powyższe kwestie i uważam, że słusznie. Mój film jest adresowany do widzów, którzy już trochę znają sprawę, dlatego nie będę jej tu ponownie omawiał, szkoda czasu, skupię się na interesujących detalach mowy ciała, wyrywkowych wypowiedziach czy wizerunku, jaki tworzą uczestnicy dyskusji. Jeśli nie widzieliście żadnego z tych filmów, linki są w opisie poniżej. Okej, przyjrzyjmy się sprawie. Trzeba powiedzieć, że panowie wykazali się wysokim poziomem kultury. Rzadko wchodzili sobie w słowo, a ich mowa ciała nie przedstawiała niepokojących ruchów.
To nie jest zwyczajowy materiał, którego mogliście się spodziewać na naszym kanale. Jednak jak widzicie, jesteśmy w studiu W K z uwagi na nasz ostatni materiał dotyczący High League.
Od samego początku zaczynamy z dziwnym odczuciem, bo słyszymy znany głos, choć nie widzieliśmy do tej pory jego właściciela w poprzednich filmach. Wojciech, osoba po prawej, prezentuje się bardzo korzystnie. Utrzymuje kontakt wzrokowy z kamerą podczas wstępu, gesty, które wykonuje, są popularne wśród retoryków i prezenterów. Często się uśmiecha, a jego wizerunek składający się z szerokiej łapy, koszuli opinającej wspomniany biceps, długich, dobrze spiętych włosów i rysów jak u gigaczada, tylko pogłębia efekt aureoli. Za chwilę zobaczycie, bo zastanawia mnie powód wykonywania tego asymetrycznego uśmieszku, który w książkach jest opisywany jako pogarda, ale w tej kwestii pozwólcie, że się wstrzymam. Przyjmijmy, że to po prostu nawyk w takich sytuacjach.
Zarzut z waszej strony to w tym filmie to było, czemu nie było oświadczenia z naszej strony.
Jeżeli chodzi o zakończenie działalności High League w Polsce.
Nagrywka ma miejsce w siedzibie W K, a konkretniej w ich studiu, pomieszczeniu, które jest dobrze znane czterem panom po lewej, bo to jest, no, ich piaskownica. Od lewej mamy Michała, mało raczej mówił, Michała Owcę, poważny, obserwujący bacznie swojego rozmówcę, Pawła, który prezentował się jako osoba, która chce się przede wszystkim dogadać, i Roberta, który nic nie powiedział. Jak dobrze rozumiem, to są twarze W K.
Zauważyliście w materiale, które my też zaadresowaliśmy, do których chcecie się odnieść dzisiaj.
Tak jest.
Co ciekawe, nie widać po nich zadowolenia takiego jak na twarzy gościa. Może to wydawać się oczywiste, bo chcą wyjaśnić ważne kwestie, a wizerunek ich firmy został przecież nadszarpnięty. A w czym jest problem? Moją interpretację uwag od N W S D już znacie. Teraz trzeba dowiedzieć się, co mają do powiedzenia W K.
E, to znaczy zwróciliśmy się do Ciebie dlatego, ponieważ no nie podobało nam się to, w jaki sposób nasz materiał został zmanipulowany.
W gruncie rzeczy zdenerwowało ich to, że materiał został zmanipulowany. To była interpretacja kanału. Nie wiem, ale się dowiem, ale rozumiem, to jest zrozumiała ich wypowiedź w tym temacie.
Nie mamy nic przeciwko, żeby wykorzystywać nasz wizerunek oczywiście w sieci. Mamy tylko problem z tym, jak to zostało przedstawione.
W porządku, czyli są pewne wątpliwości, które zauważyliście w materiale, które my też zaadresowaliśmy, do których chcecie się odnieść dzisiaj.
I sobie dzisiaj o tym pogadamy. Tak jest.
To jest bardzo ważne, co zrobił w tym momencie gość programu, bo chciał sparafrazować to, o czym będzie dzisiaj mowa, żeby uzyskać potwierdzenie z drugiej strony, że wiemy, o czym mówimy, bo czasami jest tak, że jeden sobie, drugi sobie i w ogóle nie gadają o tym, co chcą razem.
Odcinku tak jakbyśmy nie, nie wydali żadnego oświadczenia, bo mamy coś do ukrycia. A nie było tak, że mieliśmy po prostu coś do ukrycia, tylko toczyły się jakieś rozmowy o nowej współpracy.
Odcinek sugerował, że W K mają coś do ukrycia. I jeszcze był jeden zarzut, że do końca odcinka była narracja, że W K wspiera High League. Wizerunkowo po odbiorze filmu i komentarzach większość ludzi jest zadowolona. Część nadal czuje niesmak, bo ani kanał Nie wiem, ale się dowiem nie przyznał racji, że część ich materiałów mogła być domysłami, brak wystarczających dowodów, jak i W K, którzy nie odpowiadają na to, że nawiązali współpracę z firmą, która miała powiązania z Czeczenami. Czy wiedzieli wcześniej? Ciężko jest powiedzieć, co by się zrobiło na ich miejscu. Nawiązując współpracę z High League mogli poczuć, że to wielka szansa na rozwój firmy i duży przychód. Nie jeden z komentujących sam by przyjął taką sa- samą strategię. W K nie wydało żadnego oświadczenia przez długi czas, nawet krótkiego, zaznaczając, że zdają sobie z tego sprawę, że źle się dzieje z ich ówczesnym partnerem biznesowym i że będą informować w miarę na bieżąco. Po prostu przyjęli strategię przeczekać.
Szacunek z dwóch stron! Na uwagę zasługuje fakt, że obie strony potrafią powiedzieć o drugiej dobre słowo.
Jak wspomniałem na początku, dzień dosłownie po premierze, dlatego wielki szacunek i bardzo wam dziękuję za to, panowie, że chcieliście tak szybko się tutaj spotkać, bo oczywiście celem naszego materiału było wywołanie dyskusji wokół tego tematu, co e, jak widzimy powiodło się, więc bardzo wam za to raz jeszcze dziękuję.
E, spoko.
I też dziękujemy, że wy się zgodziliście też upublicznić u siebie, nie? Bo też nam zależało, żeby w sumie do tej samej widowni dotarł ten film.
Zwróćcie uwagę na zachowanie Piotrka, który jeszcze nic nie mówił, ale po jego zachowaniu było widać, że przymierza się do wypowiedzi. Nie każdy takie elementy wyłapuje na pierwszy rzut oka. Puszczę wam to jeszcze raz.
Dzień dosłownie po premierze, dlatego wielki szacunek i bardzo wam dziękuję za to, panowie, że chcieliście tak szybko się tutaj spotkać, bo oczywiście celem naszego materiału było wywołanie dyskusji wokół tego tematu, co e, jak widzimy
Mimo że słowo przepraszam, przykro mi albo przykro nam nie padło ani razu w całej dyskusji, przynajmniej nie wyłapałem, to panowie zaprezentowali widzom kawał dobrej, pozytywnej rozmowy na wysokim poziomie. Trzymali emocje na wodzy i starali się odnosić rzeczowo do argumentów interlokutora. Elementem skruchy jest ten moment.
po pierwsze to jest pewna nauczka na przyszłość, że jeżeli kogoś wywołujemy do tablicy, tak jak zrobiliśmy to w waszym przypadku, aby poruszyć ten dyskurs społeczny, aby pobudzić dyskusję na ten temat, wywołujemy was i poświęcamy wam relatywnie mało czasu w materiale w porównaniu do całości, co jest błędem.
Ale tutaj
Natomiast też uważam, że mogliśmy zakładać, że wiecie więcej niż my, jako że my mamy dostęp wyłącznie do takich narzędzi jak Google.
pojawia się słowo natomiast i wchodzi stanowisko obronne. W subiektywnej, wiadomo, ocenie już bym tego nie dodawał albo zostawił to na później, ale rozumiem, że Wojciech broni swojej pozycji i ma do tego pełne prawo. Z drugiej strony druga grupa, Piotrek, reprezentując W K również wskazał słaby element ich działań.
Więc może dlatego to zrobiliśmy, ale z perspektywy czasu uważam, że, że, że to jest błąd, że nawet krótko, w jakimś krótkim komunikacie, czy na naszym fanpage'u, czy gdzieś nie poinformowaliśmy o tym, że totalnie się odcinamy od, od High League'a.
Zauważcie, że te trzy osoby, te dwie osoby, Michał i Michał, potakują. Wydaje się, że przyznają rację, że w sumie powinni by coś takiego zrobić. Piotrek potrafi przyznać się do nieodpowiedniego zachowania i nawet jeśli nie przyznają się jako grupa do tego, że wiedzieli o powiązaniach, to publice, jak widać, to nie przeszkadza. I tu jest jeszcze jeden dobry wyraz skruchy.
I nie widzieliśmy, że jest to jakiś problem, ale wniosek y, oczywiście wyciągamy taki, że jeżeli kończymy jakąś długą współpracę, y, To na pewno warto, warto powiedzieć coś widzom, dlaczego i w jakich okolicznościach. Więc to na pewno na, nadrabiamy.
No i dzisiaj nadrobiliśmy, nie? Dzięki temu spotkaniu.
No.
Niestety za późno, ale no jest.
Piotrek wypowiadając się często spogląda na Michała Owcę. Można odebrać to jako szukanie potwierdzenia.
Coś za uszami, no to nie mówi o tym. I, i właśnie tyle możemy mieć do siebie pretensji, że no nie wszczęliśmy jakiegoś małego, prywatnego śledztwa, tak? Że, ale też byliśmy zaangażowani mocno w tą federację. No więc jest coś takiego, że jak w coś jesteś mocno zaangażowany, to liczysz na to, że to wyjdzie.
Tak go odbieram. Nawiązuję kontakt wzrokowy z Wojciechem podczas wypowiedzi, ale raz na jakiś czas patrzy w stronę owcy, pokazując, że liczy się z jego zdaniem. Nie chciałbym wychodzić na przemądrzałego. Wojciech ma duże doświadczenie z modulacją głosu, używa bardzo mało wypełniaczy, takich jak e, y. Nazywamy je pauzami namysłu. Jest tego mało? Super. Wiem, że sytuacja jest stresująca, zresztą to widać, między innymi po chęci mówienia, gdy chce przełknąć ślinę.
Żeby was zachęcić do tego, abyście zabrali głos w sprawie i w pewien sposób zajęli tutaj stanowisko. I oczywiście przyjaciel, słowo, które zostało pochopnie użyte i błędnie diagnozuje twoją relację ze Sławomirem Bielskim, to prawda. Natomiast miało na celu położenie emfazy na waszej relacji.
Proponowałbym w tych okolicznościach trochę spowolnić, wziąć głębszy wdech, przełknąć ślinę i dopiero kontynuować wypowiedź. Ale tylko taka sugestia. Owca ma specyficzny wyraz twarzy. Gdy patrzy w kamerę bądź na rozmówcę, jego spojrzenie jest w mojej ocenie bardzo hipnotyzujące i wprowadza widza w odmienny stan, w taki jakiś trans. Niektórym może się to nie spodobać, na innych zaś na pewno działa przyciągająco, w tym na mnie, bez wiecie czego. W wywiadach jego mimika często jest ograniczona do minimum.
A drugie to zostawiając dwa miesiące przed ukończeniem licencjatu studia. To jest jednak taki ruch, że dużo ludzi by to skończyło już dla świętego spokoju, dla tego papierka, o którym powiedziałeś wcześniej.
Zastanawiałem się już nad tym kilka lat temu, czy u Michała wynika to z tego, że skupia się na rozmowie, czy chce wywrzeć jakieś odpowiednie wrażenie. Używanie zwrotów.
Mhm.
Aby odpowiedzieć jeszcze na twoje pytanie, owca, masz rację i nie traktujemy cię tutaj jako kontynuowanie współpracy z High League, co jak owca zaznaczyłeś na początku naszej rozmowy dzisiaj, nie miało już miejsca.
Używanie imion, przezwisk czy tytułów pozytywnie wpływa na odbiór nadawcy. Zwykle prezentuje to szacunek oraz podkreśla zaangażowanie rozmówcy, że pamięta szczegóły na temat drugiej strony. Korzystajcie z tego, często wam o tym wspominam. Również owca użył przezwiska przynajmniej raz.
Który może być potencjalne, potencjalnie problemem w społeczeństwie, no to już tutaj przypomnę sobie, że siedziałem sobie z Bezim i rozmawialiśmy na ten temat.
Bezi to przezwisko Wojciecha. Jeżeli chcecie nauczyć się obserwować mowę ciała i wywierać odpowiednie wrażenie, to po obejrzeniu odcinka wpadnijcie na moją stronę gladyszek kropka p l i zajmijcie miejsce na kursie, który odbędzie się trzydziestego czerwca w Warszawie.
Warsztat obejmuje obserwowanie ludzkiego zachowania, odpowiednie pierwsze wrażenie, dużą ilość ćwiczeń i materiały szkoleniowe. Zapraszam. Bogactwo słów! Wojciech od czasu do czasu używa słów, które nie są potocznie używane.
Że legitymizujecie i legitymizowaliście High League.
Pamiętajcie, że takie użycia pozytywnie wpływają na odbiór danej osoby, bo mamy wrażenie, że rozmawiamy z inteligentnym człowiekiem. Oczywiście Wojciech wypowiada się w sposób zrozumiały, używając codziennego języka, natomiast te pojedyncze wstawki na przestrzeni trzydziestominutowego materiału prezentują go jako wyedukowanego.
I oczywiście przyjaciel to słowo, które zostało pochopnie użyte i błędnie diagnozuje twoją relację ze Sławomirem Bielskim, to prawda. Natomiast miało na celu położenie emfazy na waszej relacji.
Ważna notka, przesadne używanie trudnych terminów negatywnie wpływa na rozmowę, ponieważ nadawca takich komunikatów może być odebrany jako przemądrzały i odstępujący od normy. Pamiętam sytuację, jak rozmawiałem z gościem, który używał terminów prosto z socjologii, a gdy ja użyłem interferencja proaktywna, skwitował mnie, że niepotrzebnie wprowadzam niezrozumiałe dla niego terminy do rozmowy. Trochę autorefleksji. Podsumowanie. Podsumowując spotkanie tych panów, uważam, że rozmowa była na wysokim poziomie. Przedstawiane argumenty były logiczne, a pojedyncze przerywania
wiem, czy możesz mi teraz odpowiedzieć na to pytanie.
Obowiązek wyjaśnienia rzeczy wobec swoich widzów, obowiązek transparentności, odpowiedzialność społeczną.
Nie, nie, obowiązek, nie, nie, to jest osobna rzecz. Sorry, że ci przerwałem, chodzi mi o obowiązek.
Pewnie.
To jeszcze mamy tutaj taki punkt o tym mobbingu w firmie. To dla naszych widzów, no.
To zanim do tego przejdziemy, chciałbym jeszcze zaadresować ten temat.
nie rzutowały na jakość rozmowy. Szczere uznanie dla Wojciecha i kanału Nie wiem, ale się dowiem za rozbudowany materiał pokazujący problemy społeczne oraz za rozmowę na obcym terenie, utrzymując odpowiednią jakość dyskusji. Podejrzewam, że laptop z notatkami pozytywnie wpływał na komfort psychiczny, bo w momencie, gdy nie patrzył na rozmówców, wzrok był skupiony w stronę laptopa. Szacunek leci również do panów W K, ponieważ nie robili dymów, chcieli powiedzieć, co im leżało na serduchu i uzupełniali swoje wypowiedzi. Bardzo dobrze słuchało się waszej rozmowy, panowie, i chociaż bezpiecznie każdy z was stąpał po ścieżce tej dyskusji, mogliśmy wyczytać i zrozumieć kilka detali ukrytych między słowami. Tyle ode mnie i do zobaczenia. Wpadnijcie na stronę gladyszek kropka p l.